To, że za moimi plecami jest tyle ludzi, że oni tam siedzą i nigdzie nie idą, to nie jest przypadek. Bo dalej już nie można, tam na samym końcu tej drogi jest Sejm, ale Sejm teraz obraduje w trybie tajnym, a to oznacza, że dziennikarze i dziennikarki nie mają dostępu do sali plenarnej. Zresztą nie tylko do sali plenarnej, ale też do korytarzy, które są w Sejmie. Jesteśmy w Senacie. Co oznacza, że Sejm obraduje w trybie tajnym? Ano, jeżeli wymaga tego dobro ojczyzny, dobro Polski, to cytat, jeżeli chodzi o przepisy prawa, można taki tryb uchwalić, to znaczy przegłosować. Posłowie i posłanki nie mogą wnosić telefonów komórkowych na salę plenarną. Rzeczy osobiste, szczególnie takie, które mogłyby służyć do tego, żeby na przykład coś zarejestrować i przekazać dalej, muszą zdeponować w specjalnych kopertach, które udostępniane są im przed posiedzeniem Sejmu. Dostają nawet takie numerki, jak w szatni. Są też specjalne bramki, jest prześwietlenie i sprawdzenie, dlatego że to, co padnie na sali plenarnej, nie może wydostać się poza tę salę.